Kiedy osoba kłamie, zwykle, aczkolwiek nie u wszystkich tak to działa, jest większe pobudzenie tego peryferycznego układu nerwowego, które sprawia, że zmienia się potliwość skóry i to możemy zaobserwować przy tym naszym urządzeniu. Jest kilka sposobów na oszukanie wariografu. To są chociażby manipulacja oddechem. Kiedy zmieniamy oddech, to ta reakcja skórno-galwaniczna, ta potliwość skóry też wraz z oddechem się zmienia. Można próbować cały czas myśleć o czymś innym, albo cały czas myśleć o czymś stresującym, albo na przykład przykurczać w odpowiednich momentach jakieś grupy mięśniowe i to wszystko wpływa na te miary, które za pomocą wariografu się obserwuje. Ryzyko popełnienia błędu jest dosyć duże. Wariograf no, często jest właśnie poddawany w wątpliwość jako skuteczne narzędzie wykrywania kłamstwa.